Hej, cześć, siemano wszystkim, zaczynamy grę. I przepraszam was, ale ja już grałem, no po prostu spierdzieliło mi się nagranie, ale zaczniemy od początku. Po prostu was przepraszam za to i tyle. No ale co zrobić? Cóż, żem ja mógł zrobić? Po prostu coś mi się tam zrobiło i po prostu spierdzieliło mi się nagranie po prostu i tyle. Jednym słowem. Dobra, musimy to zrobić szybko i oryginalnie. Wiem, jak się zaczyna, a nie <laughs> zaczyna. Zaczyna GTA Liberty City. Ogólnie, no po prostu jesteśmy właśnie w tym mieście, po którym teraz jeździmy. I po prostu najpierw zaczynamy nie tak jak teraz, bo to jest GTA 3. I po prostu, no po prostu po ludzku nie zaczynamy, że on przyjeżdża do tego Liberty City, jest na przystanku autobusowym. No powiem, że GTA Liberty City to jest dość udana seria, ale GTA 3 jeszcze bardziej udana. Chociaż nigdy w nią nie grałem, ale zobaczyłem gameplay. No, zanim mi się spierdzieliło nagranie, to naprawdę to grałem, nie? Ale to jest mój pierwszy raz, nie? Bo nie, ja grałem w GTA 3, tylko że jej nigdy nie dokończyłem. Nie dokończyłem historii ogólnie. Chodziłem tutaj, wpisywałem sobie kody ogólnie, ale to było tak dawno. No. O, ogólnie pamiętam już nawet jeden. Mogę teraz nawet wpisać. Zaraz wam pokażę. Jeśli ktoś nie daje sobie rady po prostu w misjach i chce po prostu się zabawić, to wpisuję tylko Guns. Ostatnio wystarczyło. Ostatnio wystarczyło. Ostatnio wystarczyło gun, ale tym razem coś się nie tak. Po prostu, dobra, nieważne. Dobra, po prostu jedzie. Widzicie? I to jest właśnie ta magia. Nic na mnie nie mają, ale jednak mnie będą poszukiwać. O, myślałem, że już się zbugowałem i będę musiał wysiąść.
Szybciej. Dobra, fajnie. Miło mi ci poznać. Wow! To było hardkorowe, przyznam. I to jest właśnie magika właśnie tego GTA. Zawsze wie, kiedy zaskoczyć gracza. Właśnie za to lubię GTA. Nie biegaj tak, gościu, nie chcę cię jeszcze zabić. Jeszcze. Jest to moje auto? A, weź se je, tak właściwie jest już popsute. Po jednej przejażdżce. Dobra, po dwóch przejażdżkach. Nie przesadzajmy. Bierzemy baseballówę. Je. Yeah. Kogo skopiemy? Może ciebie? To nie ja. Pan uwierzy, panie władzo. To naprawdę, naprawdę nie byłem ja. Pan uwierzy. Dobra, i tak ich zaraz zgubimy, nie muszę mu się tłumaczyć. Brum. Ui. Jedziemy. Ui. To trochę źle, że jedziemy jak poszukiwani koło komendy policji, ale co tam? My mamy na wszystko wywalone. I tak powinno być. Bo w GTA 3 trzeba być twardy. Dobra, co, ciebie mam zbić? Dobra. Jestem porządnym człowiekiem. Człowiek wiem, co zrobić. Po prostu cię zaciupać. Na razie. Dobra, jedziemy. Lecim. Lecim do Liberty City. City. Liberty City. Nie, to tutaj. Świetnie, niepoobijany. Co? Aż 1000 ze mnie będą zdzierać? Ja pierdziu. Okej.
Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. U, ja pierdziu. Ech, dobra, trzeba dokończyć tą misję. I myślę, że te misje właśnie nie będą jakieś przebojowo długie. Tak po 10 minut. Nie przesadzając. Ja teraz zrobię pauzę, żeby was nie zanudzać. I zaraz się widzimy. Dobra, już jestem. Ała. Znów nie mają na mnie dowodów, ale jednak oni są po prostu zazdrośni, że ja jeżdżę ciężarówką, a oni nie. Po prostu zazdrośni są. Oj, przepraszam za tą ścinkę. To nie ja, to naprawdę nie byłem ja. Dobra, i myślę, że tutaj już będziemy kończyć. I powiem to. Cześć, czołem, na razie. Bo to był właśnie mój pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale, czyli Grand Theft Auto 3. I do następnego odcinka. Po prostu mówię narka!